Chodź tutaj, Irenka, Ferka.
No już idę, żeż. No poczekaj, no ja nigdy w to nie grałam, w Poppy Playtime jakieś dziwne. Inna wersja Poppy Playtime.
To jest, tak, to jest wersja bardzo Poppy, Poppy Playtime, ale ja tylko sobie...
To zupełnie wygląda jak Poppy Playtime.
O kurde, to jest było straszne akurat.
No właśnie.
Chodź.
No poczekaj, zacięłam się, żeż.
Chodź za mną. I patrz, teraz go nie będzie. Co jest grane? To jest naprawdę wersja Poppy Playtime.
No, tak.
Dobra, dawaj, idziemy na tego parkura, bo widać jego ślady. On weszedł tutaj, dobra, a my musimy przejść tu i tu.
Tutaj, no. Tu ja jestem dobra w parkury, ale trzymaj latarkę, bo lata z latarką jest łatwiej. Yy,
No, bo latarka świeci, a, a tak bez latarki to jest gorzej, bo nie świeci.
no, bo nic nie widać. To jest najgorsze.
Dobra.
Dobrze, że dodali tutaj to. To jest jedno ze straszniejszych w ogóle obby yy, w Robloxie.
Tak, no. Tak, ale ten labirynt jest najgorszy.
No.
O nie, to jest ten labirynt. A ja wiem, gdzie mam iść w ogóle. Idziesz za mną?
Dobra, będę iść za tobą, bo ja nigdy jeszcze nie przechodziłam tego labiryntu.
Trzy, dwa, jeden.
Jeden, dobra.
Idziesz?
Tak, idę.
No chodź.
Ty w to już grałaś?
Tak. Milion razy w to grałam.
Dobra. No Jezus Maria, on jest szybki!
A to nie jest już za nami?
No tak!
Dawaj, lecisz, lecisz.
No lecę, no skaczę ciągle!
Tutaj.
O Jezus Maria, zacięłam się na ścianie, nie widzę! On mi zasłania ekran, no! Jezus Maria! Diego, gdzie ty lecisz?
Dobra, ja już jestem zaraz.
No dobra, jestem, nie, do, nie dogonił nas za chwilę.
Ale on mnie już goni.
A! No wiem!
Dawaj tutaj prosto cały czas.
Dobra, teraz tutaj.
Idź za mną.
No za strzałka.
Już będzie!
Jest!
Uff. Myślałam, że nie, że nie zrobimy tego. Tutaj już akurat nie trzeba mieć tych latarek, bo...
No. Nie, no to jest fajnie.
Ale nie trzeba mieć...
O nie, no spadłam.
<laughs>
No w ogóle nie zauważyłam, że tam nie ma tego. Ale jestem głupek.
No, bo to...
No nie, no ziemniaczek, no!
No. Ja też jestem głupkiem, bo ja nie potrafię tutaj skakać w ogóle.
No jak nie potrafisz tutaj skakać, no?
Patrz, jaki ja mam ten mały kliczek.
Dobra, i tutaj trzeba przejść to.
Kuź.
No nie wierzę, żeż! Dobra, jestem.
Ty też... Ty spadłaś?
To Makaron Crew! Makaron Crew tu stoi! No cześć! Makaron Crew!
O, makaron kru.
No cześć, Makaron, dobra, ja też tu przechodzę.
No kuźde! Przegrałam jak zawsze. Poczekaj na mnie.
No ale ja poczekam, ja idę, właśnie przeszłam tą przeszkodę. Zabawa gra dwa. A teraz to jest...
Squid Game.
No, no Squid Game, no! Jezus Maria, oni biorą z Poppy Playtime ze Squid Game, z czego oni? Ej, no to jest Squid Game, no.
Ja przechodzę.
No nie no! Za końcem mi zawsze nie wychodzi.
No chodź! No dobra, to ja już przechodzę ten Squid Game.
No to... Nie, nie. Idziemy razem.
Dobra, to poczekam na zatrzymaniu ekranu.
Dobra.
Dobra, jesteśmy już.
Irenka, aferka. Trzy, dwa... Jak się odwraca?
Szybko.
Co już?
Czerwony. No Jezus Maria, jak się idealnie w tym momencie zatrzymać, no.
Ej, patrz, patrz, ja idę cały czas na czerwono, patrz.
Dobra, dobrze, że ja nie miałam tego dźwięku włączonego. Dobra, idealnie na styk.
No co jest grane?
To trzeba dwa kroki chyba robić, tak o. I wtedy. No właśnie, coś takiego robić. Dobra. Ja mam teraz długo zielone. No ze Squid Game biorą. Jezus Maria, od razu na styk. No dalej.
Dobra, ja już jestem.
No Jezus Maria, przy końcu ja tego nie przejdę.
Przejść ci. Bo tutaj będzie jeszcze taki coś, że musisz się ukryć, bo tutaj będzie takie coś, że musisz się ukryć, bo będziemy, bo taki, bo właśnie on będzie nas gonił i będziemy musieli ukryć się w klockach.
No Jezus Maria, na styk z tym laserem. Yy...
Mam pół H P. Dobra, wchodzisz?
Jestem. Jezus Maria, jak to ja zgłośniłam, to to jest na maksa. No czemu ty nie pojechałeś? Myślałam. O nie, na kartonie ja chciałam, nie można na kartonie.
Będziemy... Wiesz?
Jezus Maria, to jest naprawdę jedno ze straszniejszych obby.
O, teraz będziemy, teraz będziemy się chować przed tym robotem głupim. Za osiemnaście sekund. Patrz, on stoi, on wyjeżdża tam, widzisz? Chodź. Stoi on tam, o, my musimy, ma, mamy pięć sekund, żeby się ukryć i on będzie z tymi swoimi młotkami tak rozwalał wszystko. I my musimy przed nim uciekać, bo on będzie nas zmiażdżał. Dobra, trzy, dwa, jeden. czternaście sekund jednak.
Dobra, tu mi się wydaje, że jest bezpiecznie.
Mi się wydaje, że tutaj będzie bezpiecznie.
Dobra, zdążę, zdążę, zdążę.
A tak w ogóle to on wie, gdzie my jesteśmy.
O Jezus Maria.
A, goni mnie!
<laughs> Nie!
Zabił mnie!
Mają wie, gdzie my jesteśmy, no.
On cię goni? On cię zaciął!
Nie. Zaciął się! Nie, nie zaciął się jednak, goni mnie!
Za, za, za trzy sekundy.
Jezus Maria, uda mi się, uda, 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 uda. Jest!
Dobra, ja mam, ja mam jeszcze to przejście to.
To przejdź. Boże, co tam za dźwięki? No, yy, mam...
No dlaczego on wie zawsze, gdzie ja jestem? Chyba, że mi to przejdziesz.
Dobra. Dobra.
To jest naprawdę parkour.
A teraz to ja nie wiem, co, co robić.
Bo ja wiem, gdzie on jest.
Okej, idę. No Jezus Maria, no nie widzę twój nick.
Chodź za.
No Jezus Maria, on jest szybki, no.
Chodź za mną.
Przejdziesz mi to, bo ja, te, bo ja się tego boję trochę.
No dobra, przyjdę ci to. Poczekaj, bo mi patrz, co się stało z moim ekranem.
No, no dobra. To ja zatrzymam za nagrywanie, bo wolę tego nie nagrywać.
Widzisz?
Okej, pomogła mi. Na całe szczęście.
Dobra. Dobra, kochani, już jesteśmy. I teraz będzie to moje najgorsze, bo tutaj trzeba będzie ciężarówkami jechać i nie schodzić do lawy. To jest moje najgorsze, bo właśnie to jest...
Nie zajmuj mi ciężarówki, no. Odjedź! No bo... No nie no, dopiero teraz.
Ja i tak to nie... No kur... To jest tak szybkie, że patrz, ja, ja tam nawet nie doskoczę. O, ty jesteś.
Jezus Maria, ej, to jest trudne.
Właśnie wiem.
Jezus Maria, no nie wierzę. Ej, to jest naprawdę trudne. Serio, to może być naprawdę jedno z trudniejszych tych zadań.
Kurde.
Naprawdę.
O! Dobra, jestem.
Ale chyba lepiej...
A! Ja nie mogę, to jest takie trudne. Jezu, to jakie drifty robi.
<laughs>
Wow!
No nie no, ta ciężarówka jest szalona. To nie ja, tylko ta ciężarówka taka.
No, zobaczmy.
No Jezus Maria, i to jest trudne teraz. Dobra, jest, jest. Możliwe, że przejdę, możliwe, że przejdę.
A ja możliwe, że przegram.
Ej, no to nie jest takie trudne.
To jest jedno z najgorszych.
Jest gorsze skakanie na, na tak yy, bez żadnego traktora. Teraz skok.
Co?
Udało mi się!
A mnie wywala. A nie wywala z gry.
Oj, dobra, no to sama to przejdę jakoś. A to się już kończy? To już jest końcówka?
Y, nie, to już nie jest koniec.
O, to jest ta gra moja ulubiona.
Mario! Tan, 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 nie! <laughs> Goni! Goni! Tak szybko! Ej, czemu on tak szybko goni?
Nie.
Dobra, sorry widzowie, że przerwaliśmy na początku gry totalnie. No ale nie uda nam się tego tak szybko przejść, więc może będzie drugi odcinek, może nie. No zobaczymy. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa!
No.